Cześć! Dzisiaj zanurzymy się w opowieść o symbolach, które są czymś znacznie więcej niż tylko obrazkami. To tak naprawdę żywa historia o Polsce, o jej walce i tożsamości, a wszystko to ukryte w naszym godle, fladze i hymnie.
I właśnie to jest nasze kluczowe pytanie na dziś. Jak to w ogóle jest możliwe, że kilka bądź co bądź prostych znaków może nieść w sobie cały ciężar historii? Historii walki, upadku i, co najważniejsze, odrodzenia narodu. Spróbujmy to dzisiaj odkryć.
Okej, więc weźmy na warsztat te trzy filary polskiej tożsamości. Orła białego, naszą biało-czerwoną flagę i oczywiście Mazurka Dąbrowskiego. Zobaczmy, jaka historia kryje się za każdym z nich.
No dobrze, to zacznijmy od samego serca polskiej państwowości. Od symbolu tak starego, tak potężnego, że jego losy to w zasadzie losy całego państwa w pigułce. A oto i on, orzeł biały. W koronie, na czerwonym tle, symbol siły i majestatu. Legenda, którą znamy, mówi, że to widok gniazda białego orła zainspirował Lecha do założenia Gniezna. Ale wiecie, prawdziwa, udokumentowana historia tego symbolu jest równie fascynująca.
To jest niesamowite, jak historia Polski odbija się w losach tego orła. Zobaczcie, w 1295 roku staje się dumnym symbolem Zjednoczonego Królestwa. Potem przychodzi rok 1795 i katastrofa rozbiorów. Orzeł zostaje brutalnie zakazany. Po II wojnie światowej komunistyczne władze symbolicznie zdejmują mu koronę. Aż wreszcie, w 1990 roku korona wraca na swoje miejsce i jest to potężny znak odzyskanej wolności.
I tu dzieje się coś absolutnie niezwykłego. Im bardziej zaborcy próbowali go wymazać, tym potężniejszy się stawał. W ukryciu był jak tajny kod patriotów, jak szept nadziei przekazywany z pokolenia na pokolenie.
To zestawienie świetnie pokazuje sedno sprawy. Z jednej strony mamy orła w koronie, symbol suwerenności i niepodległości, a z drugiej orła bez korony, tego z czasów PRL-u, który symbolizował państwo ludowe, w pewnym sensie podporządkowane. No cóż, ta pozornie mała zmiana niosła ze sobą gigantyczny ładunek polityczny.
Ale herb to nie tylko sam orzeł, to także kolory. I to właśnie z nich, prosto z godła, narodził się kolejny potężny symbol, znak jedności całego narodu.
Jak to działa? To jest właściwie genialne w swojej prostocie. Krok pierwszy. Mamy herb, czyli białego orła. Krok drugi, ten orzeł jest na czerwonej tarczy. No i krok trzeci, z tych dwóch barw powstaje nasza flaga narodowa. Biel na górze, czerwień na dole.
No dobrze, ale dlaczego akurat biel jest na górze? I tu cała zagadka się rozwiązuje. Odpowiedź leży w starej zasadzie heraldycznej. Mówi ona, że kolor godła, czyli biel naszego orła, jest ważniejszy niż kolor tła, czyli czerwień tarczy. Dlatego właśnie biel zajmuje to honorowe, wyższe miejsce. Proste i logiczne, prawda?
I warto zapamiętać tę datę, 3 maja 1792 roku. To nie był przypadek. Właśnie wtedy, podczas obchodów pierwszej rocznicy uchwalenia Konstytucji 3 maja, po raz pierwszy oficjalnie uznano te barwy za narodowe.
A ten ostateczny kształt flagi, który wszyscy znamy, został przyjęty przez Sejm 1 sierpnia 1919 roku. To był niezwykle ważny moment, tuż po odzyskaniu niepodległości. Nowe państwo oficjalnie przywdziało swoje historyczne barwy, jakby stawiając symboliczną kropkę nad i.
Mamy już zatem symbol państwa, mamy symbol narodu. No dobrze, a co z duchem? Przejdźmy teraz do pieśni, która była sercem narodu wtedy, kiedy państwo fizycznie zniknęło z map. Zapamiętajmy tę datę. 1795. To rok ostatniego rozbioru Polski. Państwo polskie formalnie przestaje istnieć na ponad 100 lat. Wydawałoby się, że to koniec, prawda? A jednak właśnie w tym najciemniejszym momencie rodzi się nowa, niegasnąca nadzieja. Zaledwie 2 lata później, w 1797 roku we Włoszech, Józef Wybicki pisze słowa do pieśni Legionów Polskich. To była pieśń dla żołnierzy, którzy walczyli u boku Napoleona, ale w sercu mieli jeden cel – wyzwolenie ojczyzny.
A pierwsze słowa tej pieśni stały się manifestem nieśmiertelności narodu. Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Pomyślcie o tym, to nie jest prośba, to jest deklaracja. Możecie zabrać nam ziemię, możecie wymazać państwo z map, ale dopóki my żyjemy, Polska trwa.
A co kryje się dalej w tekście? Oczywiście jest Dąbrowski, ich dowódca. Jest Bonaparte, czyli Napoleon, wielka nadzieja tamtych czasów. I jest Czarniecki, Stefan Czarniecki, hetman z XVII wieku, symbol powrotu z obcej ziemi, by ratować kraj. Każde z tych nazwisk to potężne historyczne wezwanie.
I wreszcie, w 1927 roku, ta pieśń, która przez ponad wiek była nieoficjalnym pulsem narodu, zostaje oficjalnie podniesiona do rangi hymnu państwowego odrodzonej Polski. No dobrze, podsumujmy. Kiedy złożymy te trzy elementy w całość, otrzymujemy naprawdę kompletną, niesamowitą opowieść o przetrwaniu. O przetrwaniu narodu, jego państwowości i jego ducha.
Mamy więc tak. Orzeł biały to suwerenność, autorytet i cała historia państwa. Flaga to jedność, czyli barwy narodu, które urodziły się z godła. A hymn to już czysta wytrwałość, niezłomny duch narodu, który po prostu nie dał się złamać.
I to jest chyba najważniejszy wniosek z tego wszystkiego. To nie są tylko jakieś bierne dekoracje czy obrazki z podręcznika. To są, można powiedzieć, aktywni uczestnicy dziejów, symbole, które realnie kształtowały historię i podtrzymywały naród przy życiu w jego najtrudniejszych chwilach.
I na koniec takie pytanie może do przemyślenia. Jakie symbole opowiadają historię, która nas kształtuje? Co definiuje tożsamość, wspólnotę, do której czujemy, że należymy? Dziękuję.